Pan prezydent Roman Ciepiela, zapraszamy. Jest nam bardzo miło, że znalazł chwilę w swoim takim bardzo, bardzo zapełnionym kalendarzu i postanowił nas odwiedzić. Ja przekażę mikrofon, chciałabym, żeby pan prezydent właśnie...
Witam wszystkich bardzo serdecznie. Ja niestety bez mojej suczki Maltańczyka, który jest w podróży dzisiaj, a, a szkoda, bo widzę, że tu było, byłoby dla niej bardzo dużo do powąchania. Ale widzę, że musi się jeszcze dużo uczyć, bo, bo tutaj są już zaawansowani w tresurze, tak? Dobrze. Witam Państwa bardzo serdecznie, dziękuję, chociaż pogoda taka jest niepewna, ale, ale to spotkanie jest bardzo, bardzo ważne, bo integrujące wszystkich miłośników naszych kochanych psów, a przy okazji organizatorzy chcą jeszcze coś użytecznego dla naszego miasta zrobić, więc bardzo wszystkim dziękuję, którzy wezmą udział w akcji. Nasza Marcinka wygląda jak, jak wygląda, wymaga jeszcze dużo pielęgnacji i, i pracy. Staramy się i w budżecie obywatelskim są zapowiedziane projekty. Mam nadzieję, że wiele osób głosowało nad waloryzacją naszej, naszej góry. Dziękuję Państwu za to, że weźmiecie udział w tej, w tej akcji i mam nadzieję, że będziemy się częściej spotykać.
Też mamy taką nadzieję. Bardzo dziękujemy, też mamy taką nadzieję.